Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Keanu Reeves, niekwestionowana ikona Hollywood, tak długo milczał na temat Matrixa? Co takiego kryje się pod powierzchnią tej kultowej produkcji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, która zdobyła serca milionów widzów? Jakie tajemnice skrywał Keanu przez ponad dwadzieścia lat? Odpowiedzi na te pytania mogą zmienić nasze spojrzenie na film, który wciąż fascynuje i inspiruje. A tymczasem zapraszam do subskrypcji mojego kanału CELEBRIUM T V, polubienia i dodania komentarza zawierającego co najmniej siedem słów, a jeśli uznasz to za stosowne, podziel się tym filmem z innymi. To bardzo pomoże mojemu kanałowi. Dziękuję i kontynuujemy. Keanu Reeves, znany z ról w takich filmach jak Speed, Point Break czy Bill and Ted's Excellent Adventure, zawsze był osobą, która unikała blasku fleszy. Kiedy w końcu w wieku sześćdziesięciu lat postanowił podzielić się swoimi przemyśleniami na temat Matrixa, świat zamarł. W serii emocjonalnych wyznań aktor zaczął odkrywać prawdę o filmie, która nigdy nie powinna ujrzeć światła dziennego, prawdę, która ma potencjał, by na zawsze zmienić nasze postrzeganie tej produkcji. Aby zrozumieć, co takiego powiedział Reeves, musimy cofnąć się do czasów, kiedy pierwszy raz wziął do ręki scenariusz Matrixa. W końcówce lat dziewięćdziesiątych Keanu był już uznawanym aktorem, lecz daleko mu było do stereotypu hollywoodzkiej gwiazdy. Zamiast tego odnajdywał się w projektach niezależnych i sztukach szekspirowskich, odrzucając komercyjne propozycje na rzecz wyboru ambitnych, często trudnych tematów. Sława nigdy nie była jego celem. Bardziej interesowało go zrozumienie samego siebie. Kiedy rodzeństwo Wachowskich zaproponowało mu rolę w Matrixie, początkowo nie był zainteresowany. Scenariusz pełen był filozoficznych koncepcji dotyczących symulowanej rzeczywistości, iluzji i kontroli, co nie pasowało do wyobrażenia o typowym filmie akcji. Wiele znanych osobistości, takich jak Will Smith, który odmówił roli, czy Nicolas Cage, który zrezygnował z powodu zobowiązań rodzinnych, zignorowało ten projekt. Studio także miało wątpliwości, nie rozumiejąc złożonych idei, jakie kryły się w filmie. Mimo to coś w tej historii przyciągało Keanu, coś, co nie mogło zostać wyrażone słowami, ale co głęboko w nim rezonowało. W końcu zgodził się na rolę, nawet nie rozumiejąc jej w pełni, bo jak później powiedział, wiedziałem, że to ważne. Przygotowania do roli okazały się niezwykle intensywne. Reeves przez miesiące trenował sztuki walki, uczył się pracy z linami oraz prowadził głębokie, filozoficzne dyskusje. Kiedy na planie filmowym pojawiły się problemy finansowe, postanowił zredukować część swojego wynagrodzenia, aby zapewnić pracę całej ekipie. To niezwykłe, ciche gest jego wielkoduszności odzwierciedlał jego charakter zarówno na ekranie, jak i poza nim.
W swojej interpretacji Neo nie odgrywał typowego bohatera akcji. W jego postaci tkwiła niepewność i wrażliwość, które odzwierciedlały jego własną wewnętrzną podróż. Neo nie krzyczał, obserwował, zadawał pytania i rozwijał się. W ten sposób Keanu nadał swojej roli autentyczne zainteresowanie i głębię emocjonalną. Poza kamerą zadawał trudne pytania. Czym jest wolność? Skąd możemy wiedzieć, że nie jesteśmy manipulowani? Jeśli żyjemy w systemie zaprojektowanym, by nas oślepić, jak możemy obudzić się naprawdę? Dla niego to nie były jedynie linijki z scenariusza, lecz egzystencjalne problemy, które tkwiły w samej D N A filmu. Wachowscy oparli koncepcję filmu na skomplikowanej myśli filozoficznej, zwłaszcza na pracy Jeana Baudrillarda Symulakr i symulacja, która sugerowała, że współczesne życie jest bardziej kształtowane przez symulację niż przez rzeczywistość. Matrix stał się więc nie tylko komputerowym programem, ale również metaforą współczesnego społeczeństwa, więzieniem bez krat, w którym nieświadomie żyjemy na co dzień. Kiedy Wachowscy próbowali ukazać tę ideę, studio się sprzeciwiło. Potrzebowali efektownego blockbusteru, a nie głębokich egzystencjalnych traktatów. Dlatego film został uproszczony, a bardziej radykalne idee złagodzone, co sprawiło, że głęboki przekaz o wolności, iluzjach i kontroli został zakopany pod powierzchnią. Jednak przesłanie Matrixa odnalazło swoje miejsce w sercach widzów. Czerwona tabletka stała się symbolem nie tylko buntu, ale także przebudzenia. Nie chodziło jedynie o ucieczkę od maszyn, lecz o wyjście z systemu komfortu i ślepego posłuszeństwa. Widzowie dostrzegli niepewność Neo, współczuli mu w jego pragnieniu zrozumienia świata, który wydawał się pozbawiony sensu. Gra Keanu miała ogromny emocjonalny ciężar, częściowo ponieważ przekazywał prawdziwy ból. Mimo że w czasie premiery filmu mało kto wiedział, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Reeves doświadczył głębokiej osobistej tragedii. Jego partnerka, Jennifer Syme, urodziła martwą córkę w ósmym miesiącu ciąży. Mniej niż dwa lata później Jennifer zginęła w wypadku samochodowym. Pogrążony w żalu Reeves kontynuował pracę, nie korzystając z mediów, by uporać się z utratą. W jakiś sposób ten ból przesiąknął każdą sceną Matrixa. Zdezorientowanie Neo, jego smutek, spokojna determinacja, te emocje były autentyczne, niewymyślone. Członkowie ekipy filmowej zauważyli, jak cichy i skupiony był Keanu. Nie emanował zamknięciem z powodu arogancji, lecz przeżywał burzę utraty. Mimo to pojawiał się na planie, oddając całego siebie filmowi, który wielu zapamięta po efektownych scenach. Jednak Keanu zawsze postrzegał go jako coś znacznie głębszego. Jego żal stał się częścią duszy tego filmu.
Kiedy franczyza zyskała ogromną popularność, zaczęły powstawać sequels. Oczekiwania były wysokie, fani pragnęli odpowiedzi, ale ostatecznie otrzymali więcej akcji, więcej widowisk i mniej pytań. Wpływ studia stał się wówczas silniejszy. Radykalne idee, które Wachowscy pierwotnie zamierzali zawrzeć, takie jak teza, że nawet rzeczywisty świat to kolejna warstwa Matrixa, zostały w dużej mierze usunięte. Niektóre z tych scen zostały nakręcone, ale nigdy nie trafiły do ostatecznej wersji. Zamiast tego w sequelsach skupiono się na akcji, a nie na dwuznaczności. Bogate duchowe metafory, cykle reinkarnacji i niewygodne lustro, w którym pierwszy film przyglądał się społeczeństwu, zostały stłumione dla masowego odbioru. Keanu nigdy publicznie nie krytykował tego kierunku, pozostając szanowanym i lojalnym. Jednak z biegiem lat fani zauważyli, że jego wywiady stały się bardziej niejednoznaczne. Wydawał się mniej podekscytowany, gdy mówiono o sequelach, więcej mówił o powierzchownych aspektach produkcji. Coś się zmieniło. Lata mijały, aż w dwa tysiące dziewiętnastym roku zapowiedziano Matrix. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wielki wpływ na nasze postrzeganie rzeczywistości mogą mieć filmy? Co jeśli to, co uważamy za prawdę, jest jedynie iluzją, za którą bezwiednie podążamy? Jak wiele z tego, co myślimy, że jest wolnością, tak naprawdę jest tylko iluzją? To pytania, które postawił Keanu Reeves w swoim niedawnym wywiadzie z okazji dwudziestopięciolecia Matrixa. W trakcie rozmowy zaproszonej przez Stevena Colberta Keanu powiedział coś, co zaskoczyło wielu. Gdy zapytano go, co ten film znaczy dla niego dzisiaj, przez chwilę milczał. W końcu wyznał: on zmienił moje życie i myślę, że zmienił sposób, w jaki ludzie widzą świat. W głosie Reevesa można było wyczuć ciężar emocji, co sugerowało, że to, co mówi, nosi w sobie głębsze znaczenie. Wkrótce po tym bliscy Keanu zaczęli opowiadać, że stał się on bardziej otwarty na rozmowy o swoich odczuciach. Po raz pierwszy przyznał, że oryginalna wizja Matrixa została poddana swoistej cenzurze. Zmusili mnie, bym to ukrył, powiedział. W pierwotnych wersjach scenariusza istniała druga, Matrix, która kryła w sobie głębszy poziom kontroli, zamaskowany pod pozorem wolności. Neo, bohater filmu, nigdy nie miał być czystym herosem. Rzeczywistość, w której funkcjonował, nie miała być zaś rzeczywista. Jednak studio wymagało wyraźnych przesłań, akcji i zrozumiałych motywów, które widzowie mogliby przyjąć, zamiast konfrontować się z niepokojącymi pytaniami o własną egzystencję. Nie chcieli, żeby ludzie tak myśleli, wyjaśnia Keanu. Pragnęli rozrywki, a nie prawdy. Mimo tego bliscy Reevesa zaznaczają, że nie odczuwał on żalu. Był jedynie zmęczony. Zmęczony trzymaniem się prawdy, która nigdy nie miała szansy ujrzeć światła dziennego. Keanu zawsze wierzył, że Matrix mógł stać się czymś znacznie większym niż tylko filmem. Mógłby być przebudzeniem, lecz zamiast tego stał się pięknym, głęboko symbolicznym snem, który uśpił ludzi. Niemniej jednak prawda nigdy całkowicie nie zniknęła. Pozostała w metaforach, wizualnych wskazówkach i dialogach, które fani cytowali, nie zdając sobie sprawy z ich głębszego znaczenia.
Neo zawsze był lustrem, nie mesjaszem. Jego droga nie dotyczyła pokonania maszyn, lecz zburzenia iluzji. Reeves przez całe swoje milczenie i powściągliwość próbował przekazać tę myśl widzom. Teraz, w wieku sześćdziesięciu lat, w końcu wyraził to na głos. Matrix nie była fikcją, to było odbicie. Świat, który opisywała, już tu jest. Przetaczamy się przez wytworzone rzeczywistości. Zgadzamy się na wygodę w zamian za autonomię. Żyjemy w systemach, które nie zostały przez nas stworzone, myśląc, że jesteśmy wolni. Ale czy rzeczywiście tak jest? To pytanie, które Keanu czekał dwadzieścia pięć lat, aby je zadać, i to jest prawdziwa czerwona pigułka. Teraz, gdy je wypowiedział, musimy zadać sobie pytanie, jeśli Matrix nigdy nie była tylko filmem, to jakie fragmenty naszego życia przyjęliśmy za wolność?